Cześć! Witam Was ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj szczególnie serdecznie witam introwertyków, no moi kochani. Minął prawie miesiąc i nie było nic dla Was i o Was. <laughs> Jak to możliwe? Jak to możliwe, że na tym kanale była taka przerwa w tych treściach? No więc wracamy, wracamy pełną parą. E, dzisiejszy odcinek będzie trochę takim e, może podsumowaniem, może powtórką tych treści, które były. Bo mieliśmy już odcinek o zachowaniach, e, typowych zachowaniach introwertyków. Mieliśmy kac introwertyka, czym jest, czy on istnieje. I dzisiaj obalamy mity. Dzisiaj mamy do poruszenia siedem mitów i obalimy też jej, właśnie porozmawiamy o faktach i o tym, jakie są błędne założenia odnośnie introwertyków w społeczeństwie. Pierwszy mit brzmi: introwertyk to aspołeczny buc, pustelnik. No, myślę, że jest to mit nie bez powodu. E, Oczywiście jest to założenie błędne, tutaj nie muszę nikogo, e, myślę, utwierdzać, e, ale zastanówmy się, z czego może takie błędne założenie wynikać. Wydaje mi się, że tutaj chodzi o taki dystans społeczny, który introwertycy mogą troszkę trzymać. I chodzi tutaj o to, że takie zachowania jak właśnie to trzymanie dystansu jest źle interpretowane jako wywyższanie się, jako bycie niegrzecznym, niekoleżeńskim. I tutaj absolutnie wydaje mi się, że introwertyk nie ma złych intencji, bo trzymanie się na uboczu nie oznacza, że nie lubimy ludzi. I tutaj bycie cichym może i powinno być rozumiane w kategoriach życzliwości, a nie wrogości, bo umówmy się, cisi nie są nam nieprzychylni. <laughs> To nie idzie w tę stronę, absolutnie nie musi. I tutaj idąc już drogą faktów, no więc jak ten e, mit obalimy? Wydaje mi się, że introwertycy mają potrzebę e, no właśnie takiego troszkę zdystansowania się, ale to nie chodzi o bycie niesympatycznym. Nie są samotnikami, oni mają potrzeby społeczne, tylko troszkę inaczej je realizują. I wydaje mi się też, że introwertyk pięć minut po poznaniu nowej osoby nie opowie mu, z kim to poszedł na studniówkę i jak tam ostatnia randka minęła, bo tak jakby, żeby na- nawiązać z kimś taką naprawdę znaczącą relację, no to potrzeba więcej niż jedno spotkanie. Właściwie każdy introwertyk będzie miał swoją jakąś określoną liczbę, która jest dla niego optymalna, ale na pewno nie będzie to tak szybkie właśnie wpadanie w taki głęboki kontekst i dzielenie się rzeczami z życia prywatnego i to może być błędnie rozumiane jako brak życzliwości. Ja bym rozumiała to raczej w kategoriach powściągliwości, bo to jest trochę właśnie takie, to jest dawanie sobie czasu na obserwację otoczenia. Tak więc jest to raczej powściągliwość, a nie chamstwo.
Drugi mit brzmi: introwertycy nie umieją rozmawiać. E, tutaj jest taka sytuacja, że czasami ciężko jest odnaleźć się w nowym środowisku i pewnie z tego wynika ten mit, bo kiedy wpadamy w nowy kontekst, może to jest nowa praca, może to jest właśnie nowe jakieś środowisko dla nas, to faktycznie ciężko jest, jak to się mówi, znaleźć język w gębie. <laughs> Jakoś tak ciężko nam się wysłowić, ciężko mówić z sensem, ciężko zebrać się właśnie do takiego nawiązania nowego kontaktu. Więc myślę, że ten mit introwertyk nie umie rozmawiać może być kultywowany w kręgach ekstrawertyków, bo ekstrawertyk lubi, kiedy dzieje się dynamicznie. A tutaj no, tego szybszego tempa nie ma co oczekiwać, no bo jednak, zwłaszcza w nowych warunkach, może być ciężko, więc jeżeli chcemy większej dynamiki i takiej dzikiej gestykulacji, no to nie zawsze możemy to otrzymać. Ale czy to znaczy, że introwertyk zawinił? Nie. I właśnie teraz przechodzimy do faktu. Bo introwertyk umie rozmawiać, ale pamięta, że kiedy nie ma nic do powiedzenia, to nie będzie nic mówił, nie będzie improwizował, nie będzie właśnie uprawiał takiej mowy trawy, nie będzie lał wody. I właśnie z tego to wynika, że um, może to być rozumiane jako brak umiejętności komunikacyjnych w pewnych kręgach, ale absolutnie tak nie jest, moim zdaniem. Introwertyk po prostu nie będzie się narzucał i kiedy nie wie, co powiedzieć, troszkę się odsunie i tak jakby wróci do rozmowy, kiedy faktycznie będzie miał jakąś szczerą intencję, żeby się czymś podzielić. I trzeba tutaj też mieć na uwadze to, że rozmowa z takim e, głośnym partnerem do rozmowy, właśnie takim, no, tym e, nieco przytłaczającym, takim pokój jest wypełniony tą osobą, no to może nas zmęczyć, może jako introwertyka to właśnie przeciążyć, bo umiejętność rozmowy nie jest domeną ekstrawertyków, a tak samo nie każdy introwertyk pewnie będzie dobrym słuchaczem. Więc wydaje mi się, że tutaj wchodzimy w pewne, pewne różnice indywidualne, które niekoniecznie związane są właśnie z introwersją czy ekstrawersją. Trzeci mit. Introwertyk to nudziarz. <laughs> Ja myślę, że ten mit jest ciekawy i warto o nim pomówić, bo tutaj nie ma co w ogóle współzawodniczyć, bo introwertyk nie będzie tak głośny przez tak długi czas jak ekstrawertyk. W ogóle nie wchodzimy tutaj w szranki. Jednak to nie znaczy, że ktoś ma rację, a ktoś się myli, bo nie ma jednego sposobu na rozrywkę. I tutaj też um, czasami ekstrawertycy mają taką niefajną e, skłonność, że myślą, że to, co ich uszczęśliwi, uszczęśliwi wszystkich. No nie. I warto pamiętać, że nie ma jednej e, definicji zabawy. I jeżeli mamy przyjaciela, który nie może nam wybaczyć, że nie idziemy z nim do klubu, To jest to dość niedojrzałe podejście ze strony przyjaciela, więc no, czy trzeba kogoś zmuszać w taki sposób? No, absolutnie nie. Więc z jednej strony nie ma co szukać winnych i też dowodzić tutaj racji, ale warto zaznaczyć, że są różne rozumienia rozrywki. I teraz, jak rozrywkę rozumie introwertyk? No więc wydaje mi się, że tutaj jest masa takich sposobów na spędzenie fajnie czasu i jest dużo pola do manewru, bo to może być festiwal włoskiej kuchni, dobrej kuchni, jakiejkolwiek jesteście fanami. To może być wykańczanie całego sezonu serialu za jednym razem, to może być spotkanie z przyjaciółmi na gry planszowe. Tutaj naprawdę jest zaskakująco mnogość opcji. I trzeba pamiętać, że introwertyk ma swoje pasje. To nie jest tak, że jak się nie chodzi na jakieś dzikie imprezy, to po prostu jest się nudziarzem. Nie, to jest mit, który należy obalić, bo tutaj jest wiele, wiele pasji, które introwertyk realizuje. To może być czytanie, malowanie, pisanie, różne szycia i jakieś takie manualne zadania. To może być pielęgnowanie roślin, to może być właśnie odnajdywanie spokoju w ogrodzie. I najważniejsze jest tutaj taka, taka jedna rzecz, która powinna wybrzmieć. Chodzi o prawdziwy odpoczynek, więc bez względu na to, czy jesteśmy introwertykami, czy ekstrawertykami, znajdźmy coś, co naprawdę nas cieszy i daje nam frajdę. Czwarty mit dotyczy tego, że introwertyk skrycie marzy o byciu ekstrawertykiem. <laughs> To jest w ogóle śmieszne zagadnienie, ale często się z nim spotykam, że tak jakby ludzie mówią, nie, no lepiej być ekstrawertykiem i, i pewnie ty też byś chciała. Wydaje mi się, że nie i zaraz Wam powiem dlaczego, ale skupmy się na micie. Skąd wziął się mit? Bo panuje w niektórych kręgach, wydaje mi się, że w naszej kulturze takie przekonanie, że introwersja jest czymś, co trzeba w sobie stłumić i lepiej jest być przebojowym ekstrawertykiem. Lepiej w biznesie, lepiej w randkowaniu, lepiej może w rodzinie, no nie wiem. Na pewno jest właśnie takie przekonanie, bo sama niejedno, niejednokrotnie się z nim spotkałam. Co za tym idzie, jest też przekonanie, że introwertyk to osoba pełna lęków społecznych i jest w ogóle osobą wycofaną i, i tak jakby no jest do, jest do naprawy, co oczywiście jest nieprawdą. I tutaj znowu trzeba sobie uświadomić, że nie ma lepszej i gorszej grupy. Te grupy są jakby równo, równoprawne, równoznacznie ważne. I to nie jest tak, że introwertyk jest niekompletny i czegoś mu brakuje i jakby jest właśnie, jest z nim coś nie tak. Introwertyk ma szereg zalet i supermocy, które może wykorzystać w życiu prywatnym i zawodowym. Jest świetnym słuchaczem, świetnym obserwatorem. To są rzeczy, które są ogromnymi właśnie przewagami i zaletami i nie trzeba tego zmieniać. Introwertyk też inaczej rozumie towarzystwo i towarzyskość, inaczej się odnajduje właśnie w życiu społecznym. Z tym się zgodzę. O tym też właśnie mówił odcinek o kacu introwertyka. Kto jeszcze nie widział, odsyłam tam, bo te treści mogą być na pewno bardzo pomocne dla introwertyków, ale ekstrawertyków również, żeby zrozumieć, co tam w tej główce siedzi. <laughs> I wydaje mi się, że tutaj zgrywanie ekstrawertyka na siłę to jest najgorsze, co można zrobić. To jest właśnie coś takiego, co może powodować wiele bólu i lęku i absolutnie nie jest tak, że osoba cicha, powściągliwa, czy po prostu um, introwertyk ma e, tutaj jakieś e, pole do naprawy i jest coś, co powinien na siłę zmieniać, bo nie, a wydaje mi się, że takie na siłę ciągnięcie się w tą, w tę stronę intro, ekstrawersji, której wcale nie czujemy, nie ma racji bytu. Mit numer pięć dotyczy tego, że czasami mówi się, że introwertyk to osoba chłodna w obyciu. To jest ktoś, kto nie pokazuje emocji. E, no, <laughs> już widzicie, że jest to w kategorii mit, więc na pewno się nie zgodzę. <laughs> Ale chodzi o to, że ekstrawertycy lubią zadawać takie pytanie, czy wszystko okej, czy wszystko z tobą w porządku? I to jest często zadawane w, właśnie w tym momencie, kiedy introwertyk czuje, że powinien troszkę udać się naładować baterię i trochę ucieka. Może zamyka się w pokoju, może no, potrzebuje tego czasu dla siebie, czasu introwertyka. I wtedy właśnie jest taka troska, która jest słodka i która jest podszyta dobrymi intencjami. Tylko właśnie to e, pojawia się w tym pytaniu, czy wszystko jest okej? I wydaje mi się, że tutaj bardzo ważną kwestią do zapamiętania jest to, żeby nie brać wszystkiego do siebie. Bo to, że nasz tutaj znajomy, znajoma, która właśnie taką wysoką introwersją się cechuje i troszkę sobie od nas ucieka, to nie znaczy, że się obraziła. I to nie znaczy, że stało się coś złego. To po prostu znaczy, że ta osoba e, chciałaby chwilkę właśnie sobie tak społecznie odpocząć, ale nie ma tutaj e, niczego złego i to też nie znaczy, że introwertyk nie okazuje emocji. I przechodzimy właśnie do e, tego faktu, bo faktem jest, że introwertyk emocje przeżywa tak jakby w sobie. On musi najpierw je przepracować, musi je przeżyć i jak będzie w bezpiecznym otoczeniu, to je okaże. Odcinek o emocjach też już był, e, widziałam, że Wam się podobał, także kto nie widział, to odsyłam tam. <laughs> Dzisiaj są polecajki na kanale. Um, Ale właśnie to, co jest ważne w temacie introwertyków, to to, że nie wszystko jest na zewnątrz. Ja wiem, że w dzisiejszym świecie ciężko sobie to wyobrazić, bo ludzie w dużej mierze żyją na zewnątrz, wszystko jest na social mediach, wszystko tak jakby jest pompowane, ale czy to jest konieczne? Na pewno nie i nie jest to coś, co introwertyk na siłę będzie robił, bo jest równie emocjonalny co ekstrawertyk, ale po prostu inaczej te emocje okazuje i w innym, pewnie węższym gronie. Szósty już mit dotyczy tego, że wszyscy introwertycy są nieśmiali. I tutaj jest to bardzo istotny podpunkt, bo Jest to częste takie niezrozumienie i musimy sobie właśnie tak troszkę przeanalizować tę sytuację, bo osoba nieśmiała boi się negatywnej oceny, boi się wyśmiania, jest zdenerwowana, niepewna wobec ludzi. A z kolei introwertyk, no to ma swoje pewne takie bazowe pobudzenie, które jest jakby w nim, ale ono niekoniecznie jest właśnie spowodowane obecnością ludzi. No i tak jakby nie, niekoniecznie idzie to w złą stronę, bo introwertyk nie jest, nie chodzi ciągle w stresie. <laughs> To nie jest osoba wiecznie zdenerwowana. A niepewność, jakby taka nieśmiałość jest pewnym dyskomfortem, ale tymczasowym, które odczuwamy, chociaż to jest właśnie w odpowiedzi na jakieś takie stresujące nas wydarzenia. Więc niepewność i właśnie taka nieśmiałość wiąże się też z pewnymi sygnałami z ciała. Mamy dreszcze, mamy przyspieszone bicie serca, mamy rumieńce. Jak patrzycie na introwertyka, to on nie chodzi spąsowiały <laughs> ciągle. Nie ma takich różowych tutaj polików i, i, i tak wygląda, no, jak osoba nieśmiała. Absolutnie nie. E, tak nie jest, chociaż prawdą jest, że osoby nieśmiałe często mają skłonność do introwersji. No bo y, są wysoko reaktywne, właśnie ich poziom pobudzenia często właśnie jest e, wyższy. I ten styl życia introwertyków całkiem im leży, całkiem im pasuje, bo szukają ukojenia w samotności. I właśnie ta samotność jest tym wspólnym mianownikiem, który może łączyć nieśmiałość i introwersję, ale nie są to pojęcia tożsame. Tutaj jeszcze tak w kategorii fakt, introwertycy wybierają pewne rzeczy, więc oni tak jakby mogą udzielać się społecznie i sami sobie tutaj modulują, jak intensywnie, jak bardzo chcą się udzielać i do pewnego momentu czują się komfortowo i to nie jest tak, jak właśnie w przypadku osoby nieśmiałej, że mamy tutaj jakiś lęk i mamy jakiś stres, ale właśnie warto tutaj mieć na uwadze, że ta samotność jest tym wspólnym mianownikiem łączącym i introwersję, i nieśmiałość, ale nie jest to to samo. Ostatni już mit, mój chyba ulubiony, wiąże się z tym, że z introwertyka nie będzie dobrego szefa. Tak czasami się mówi i właśnie tutaj jest to zdecydowanie złe podejście do sprawy, bo okej, jeżeli chodzi o reprezentowanie firmy na szeroką skalę, mowy na forum, kolacje z inwestorami, może być ciężko, może być stresująco, ale to nie znaczy, że to się nie uda. I z drugiej strony, jeżeli trzeba przebojowości, takiej właśnie takiego mm, dużego obeznania, no to może z początkiem będą to jakieś takie kwestie problematyczne, ale nie, nie znaczy to, że introwertyk nie będzie dobrym szefem. Już Wam mówię dlaczego. Przechodzimy do kategorii fakt. Po pierwsze, introwertyk będzie dobrze obserwował, dobrze obserwował swój zespół i te relacje między ludźmi i będzie obsadzał właściwe osoby we właściwych rolach. Na pewno introwertyk ma też taką umiejętność jakby odczepiania się od grupy, no bo ze swojego życia zna te potrzeby i, i zna ten klimat, więc będzie robił to na korzyść w pracy, bo na przykład stawiając czoła jakiemuś trudnemu problemowi, właśnie odczepi się od grupy na chwilę, pomyśli, stara się, starając się rozwiązać właśnie ten problem i będzie miał okazję do głębokich przemyśleń. I to, co jeszcze jest istotne w przypadku szefa o wysokiej introwersji, to to, że będzie z dużym prawdopodobieństwem miał myślenie nieszablonowe, bo właśnie też introwersja często z kreatywnością idzie w parze. Tak badania pokazują, jest właśnie taka współzależność. I jeszcze najważniejsza rzecz z mojej perspektywy jest taka, że skoro introwertyk jest dobrym słuchaczem, no to członkowie zespołu będą czuli się wysłuchani, będą czuli się docenieni. Nikt mi nie powie, że to nie jest coś ważnego w pracy. Zdecydowanie ja uważam to za ogromną zaletę, ogromny właśnie taki skarb, mieć takiego szefa, który jest w pełni zanurzony w tej rozmowie i w spotkaniu z tobą i poświęca ci niczym niepodzieloną uwagę. Więc jeżeli ktoś jeszcze powie, że introwertyk nie będzie dobrym szefem, macie tutaj całą, całą amunicję argumentów, że zdecydowanie jest to mit. I to było już wszystkie nasze siedem mitów. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jak Wy tutaj czujecie te zagadnienia, czy wciąż, czy udało mi się przekonać Was, czy może wciąż jeszcze wierzycie w mity i które były dla Was zaskoczeniem. I dajcie mi znać, czy pogłębiliście wiedzę w porównaniu właśnie z tymi wcześniejszymi odcinkami, czy tym razem coś Was zaskoczyło. Podzielcie się proszę w komentarzach, ja bardzo lubię, jak dyskutujecie tam. I to było naszych siedem mitów. Dziękuję Wam za uwagę, do następnego odcinka. Cześć!